A Rafał Archanioł niech wam towarzyszy w drodze, byście w pokoju, <clears throat> zdrowiu i z radością powrócili do swych domów. Niech będzie to błogosławiony czas wewnętrznej odnowy i duchowego odrodzenia. Kyrie eleison, Chryste eleison. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Będzie z wami, aby was błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Raz, dwa i jeszcze raz. Razem w chwale iść coraz dalej.